Wpuściliśmy ekipę filmową do szkoły. Zaproponowano nam projekt, sondażowy pokaz filmu LARP.
LARP krwawej pochodni i zaklętej czarnej!
Ponieważ jest to chyba pierwsze takie wydarzenie w tej szkole, to zapaliliśmy się mocno, ale tak, co to będzie? Czy dzieciaki będą chciały oglądać? Czy do nich to w jakiś sposób przemówi? I w tym momencie usłyszałam <gasps> w sali. I to był ten moment, kiedy mówię, jest, mamy to, oni tutaj są, obecni duchem.
Wojowie! Jedyne, czego musimy się bać, to sam strach.
LARP to gra live action RPG, czyli tworzy się postać, wciela się w nią.
Gra jak w teatrze, tylko że bez skryptu.
Gra się z innymi, tworzy się własną historię, wszystkie dialogi się buduje na bieżąco.
W świecie fantastyki z różnymi magicznymi stworzeniami.
Przygotowujesz się z osobami, które znasz.
To jest jakby miejsce, gdzie mogą być sobą.
Stajesz i grasz po prostu.
Teatr, ale improwizowany, tak można tak powiedzieć.
To się nazywało podchody kiedyś.
No i zupełnie.
Świat się zmienia. Mamy telefony, komputery, laptopy, social media, wszystko. Ale słuchajcie, to są tylko gadżety. Tak naprawdę nic się nie zmienia. W pewnych okresach przeżywamy wszyscy ten sam kryzys. I bardzo dobrze, gdyby młodzi ludzie dzięki rodzicom, pedagogom przez ten trudny okres w ich życiu przeszli suchą nogą. I ten film mówi o tym. O tym, żebyśmy zauważyli nasze dziecko i mu pomogli.
Co się z tobą dzieje, Sergiusz? Ostatnio cały czas o tobie słyszę i wcale mi się nie podoba to, co słyszę.
Z perspektywy wychowawcy i rodzica. Często nasz ogląd sytuacji jest bardzo powierzchowny i oceniamy bardzo szybko, zdecydowanie za szybko, nie znając ich prawdziwych motywacji.
Bo skoro wszyscy mówicie, że jestem, to może ja rzeczywiście jestem. Łajzą, łamagą, przegrywem, niemotą. Kim jeszcze jestem?
Dobrze, Sergiusz, wystarczy.
Jest to dla mnie film dokładnie poruszający wszystko to, co dotyczy obecnej szkoły. Przyjaźń, pasję pokazuje, że można realizować się w czymś zupełnie innym niż grzebanie w telefonie, co jest plagą wśród młodzieży. Więc pasja jak najbardziej, pasja, która jest inna, po prostu niesamowita.
Niespodzianka!
Wątek relacji ojca z synem to bardzo tutaj tak w napięciu. To tak śmiać się w ogóle absolutnie nie śmiali się, przeżywali tak w ciszy i w skupieniu.
Bardzo podkreślali kontakt Sergiusza z ojcem, to niezrozumienie.
Podwieziesz mnie na larpa?
Z tego co wiem, to nikt rycerzy na bitwę nie podwoził nigdy służbową furą.
Proszę cię.
Sergiusz tymczasem jest takim delikatnym, bardzo wrażliwym, empatycznym, skromnym chłopcem i ojciec nie rozumie pasji swojego syna.
Spójrz na siebie i na tych swoich koleżków. No przecież wyglądacie jak banda żałosnych przebierańców, no.
A ty to niby kto?
Majstersztyk. Uważam, że to jest najlepszy wątek w filmie. Przemiana ojca. Najpierw byłam na niego wściekła, później współczułam dziecku, później mówię, no co za rodzina. I ojciec, który na koniec staje na wysokości zadania. Rewelacja.
Helenka właśnie przeprowadziła się do naszego miasta i mam nadzieję, że okażecie jej naszą słynną gościnność.
Próba czasu jest taka, że mam przyjaciół, ale przyjaciele są na tyle zazdrośni, że nie chcą przyjąć kogoś nowego i człowiek jest jakby w dylemacie.
I okazało się, że ona jest naprawdę dowcipną, miłą, wrażliwą. Najlepsi przyjaciele wbili mi nóż w plecy.
Ja tak po obejrzeniu tego filmu tak zastanawiałam, śmiałam się, Boże kobieto, z czego ty się śmiejesz? Pewne rzeczy są tam tragiczne, ale ubranie tego w taką formę, takiej groteski, bo to wynika z stosunku tego dojrzewającego chłopca do świata. On jest w takim momencie kompletnego dysonansu.
Niby dzień jak co dzień, ale dzisiaj boli jakoś bardziej.
Opowiada to w sposób bardzo groteskowy, ironiczny, bardzo taki prześmiewczy, ale bardzo realny i bardzo głęboki.
Łajzy! Żryjcie to!
Film bardzo mocno porusza przemoc i w szkole, i troszeczkę w domu.
Stary cię zabije!
Dzisiaj młodzież niestety przesiaduje pod salami, gdzieś tam każdy w swoim telefonie, prawda? I trudniej nam, nauczycielom, wychowawcom, zauważyć pewne problemy. Ten film daje nam taką przestrzeń, żebyśmy my jako nauczyciele spojrzeli na siebie, na to, w jaki sposób my jesteśmy i pracujemy jako wychowawcy, żebyśmy też uczyli naszych wychowanków, żeby uwrażliwiać właśnie młodzież na agresję.
Dobra już, daj mu spokój.
Spokój? Spokój będzie miał, jak cię przeprosi. No, proszę.
Zobaczyłam siebie w niektórych bohaterach. Oczywiście nie prześladowali mnie aż tak, jak tutaj pokazane w filmie, natomiast ja słyszałam swoje strony bardzo dużo niedobrych rzeczy co do narodowości, co do tego, żebym wyjeżdżała z Polski. Osoba, która jest zagnębiana, nie może powiedzieć jakby nawet rodzicom swoim, że takie coś się dzieje. Chciałabym, żeby dyrekcja szkoły, żeby oni zwracali uwagę na to wszystko, ponieważ niestety z tym trzeba coś robić. Nie jesteś sam i jest nadzieja na to, że ktoś zmieni to zachowanie. I to pokazuje ten film, że może tak być.
Potrzebuję nową postać.
Ale możesz się odrodzić znów jako elficki łucznik. Tyle, że będziesz ciężko ranny i będziesz musiał znaleźć medyka. Nie chcesz?
Nie.